Hejka, ja jestem DeltaDoKwadratu, a dzisiaj rozwiążemy sobie wspólnie pewniaka maturalnego. Zaczynamy. Dany jest wielomian w od x, gdzie k jest pewną liczbą rzeczywistą. Wiadomo, że minus 2 jest pierwiastkiem tego wielomianu. Oblicz k. Więc jeśli w zadaniu mamy powiedziane, że jakaś liczba jest pierwiastkiem, czy to jakiejś funkcji, czy to jakiegoś wielomianu, to oznacza to, że ta minus dwójka u nas jest miejscem zerowym tego naszego wielomianu. Czyli miejsce zerowe, pamiętajmy, że oznaczamy zawsze x-em, czyli x u nas jest równy minus 2, no i jeśli to jest miejsce zerowe, no to on tego y ma równego 0 w takim razie. Więc musimy podstawić sobie właśnie te nasze dane do naszego wielomianu, czyli w od x to jest właśnie ten nasz y, więc piszemy 0 równa się, dalej mamy 3 razy x do trzeciej, czyli nasza minus dwójka do potęgi trzeciej, dodać k razy x do kwadratu, czyli minus dwójka do kwadratu, minus 12 razy x, czyli minus dwójka, minus 7k i plus 12. No i upraszczamy. 0 równa się 3 razy. Mamy minus dwójkę do trzeciej i to będzie potęga nieparzysta, więc na minusie 8. Dalej dodać k razy minus dwójka do kwadratu, to już będzie po prostu 4 i razy k minus, dalej mamy minus 12 razy minus 2, no to już od razu możemy dać tutaj plus z tych dwóch minusów, 12 razy 2 to jest 24, minus 7k przepisujemy i plus 12. I dalej obliczamy. 3 razy minus 8 to jest minus 24. Dodać 4k przepiszemy, dodać 24 też, minus 7k też i plus 12. No i widzimy, że tu mamy minus 24, tu mamy plus 24, to nam się skraca. 4k minus 7k to będzie na minusie 3k i zostaje plus 12. Dwunastkę przerzucamy tutaj, albo może minus 3k możemy też przerzucić obojętnie. To może minus 3k i będzie z plusem 3k równa się 12. I ostatecznie pozbywamy się tej trójki, czyli dzielimy obustronnie wszystko przez 3 i k wychodzi 12 na 3 to jest równe 4. I to jest nasza odpowiedź.